Moim i Państwa gościem jest Karol Jopert, łowca ruin. Witam Cię, Karolu.
Cześć, dzień dobry.
Karol, powiedz, jak zaczęła się Twoja przygoda z urbexem i ile lat już trwa?
Trwa już ponad dobrych pięciu lat. Wszystko się zaczęło od końca dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy z grupą znajomych wspólnie realizowaliśmy takie krótkie filmy na temat eksploracji miejskiej. To jest, to była tematyka, która nas wówczas zainteresowała, natomiast skończyło się to tak, iż wszyscy ci znajomi po jakimś czasie zrazili się do tego tematu, natomiast to we mnie zostało do dnia dzisiejszego i po dziś dzień sam realizuję sobie różne wyjazdy w, w celu eksploracji miejskiej, które rejestruję i publikuję na, w internecie.
A byłeś na wyspie Poveglia. Możesz powiedzieć, gdzie ona się znajduje i jakie tajemnice skrywa i jak się tam dostałeś?
Zgadza się, byłem na wyspie Poveglia w zeszłym roku z moim bratem. Jest to opuszczona wyspa z opuszczonym szpitalem psychiatrycznym. Jest to bezludna wyspa, w niej już nikt nie mieszka. Dawniej była, była taką stacją dla ludzi chorujących na dżumę. To znaczy tam ludzie, którzy na dżumę zachorowali podczas fali tej choroby, po prostu masowo zostali tam masowo zostawali tam przetransportowywani. Natomiast w późniejszym czasie sam ponoć Napoleon Bonaparte kazał spalić całą zawartość wyspy i wybudował tam szpital psychiatryczny. Szpital psychiatryczny funkcjonował do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego, nie chcę teraz skłamać, ale chyba sześćdziesiątego siódmego, jeżeli nie ósmego, do momentu, kiedy sam jeden z lekarzy po prostu nie zwariował i po prostu skoczył z, z wieży zegarowej, która na, na terenie wyspy się znajduje. Od tego czasu wyspa jest bezludna, szpital przestał funkcjonować i do dzisiaj rzesze turystów zmierza w tę stronę, aby, aby ją zwiedzić. Wyspa znajduje się w Wenecji, we Włoszech, jakieś osiem kilometrów od Wenecji. Najbliższy, co prawda, najbliższy ląd to Lido, to jest tam bodajże czterysta metrów. Natomiast my się wybraliśmy w Wenecji wynajętą łodzią, to znaczy właściwie przylatując do Wenecji przylecieliśmy właśnie w celu zwiedzenia tej wyspy, natomiast nie mieliśmy żadnej pewności, czy na pewno się tam dostaniemy. Ale wiedzieliśmy, że różni śmiałkowie próbowali i jakoś im się udawało, więc liczyliśmy na to, że i nam się poszczęści. Nie wiedzieliśmy, że to będzie to na tyle proste, bo żeśmy po prostu podeszli do jakiegoś tam pierwszego lepszego łódkarza, zapytaliśmy, czy przywiezie nas na Poveglię i powiedział, że nie ma, nie ma żadnego problemu, tylko troszkę to sporo kosztowało, bo w obie strony łącznie zapłaciliśmy tysiąc czterysta złotych, przeliczając na złotówki, czyli około trzysta euro.
Byłeś też jeszcze w jakichś opuszczonych miejscach za granicą?
Tak, oprócz Wenecji byłem także w Czarnobylu już ponad dwa lata temu oraz w maju tego roku odwiedziłem Fukushimę w Japonii.
Możesz powiedzieć coś o tym więcej, jak tam jest?
To jest opuszczona, znaczy nie, nie w pełni opuszczona, ale Fukushima to, może właśnie zacznę od tego, Fukushima to jest prefektura w Japonii, tak jak na przykład u nas są województwa, nie wiem, w Niemczech są landy, to tam są prefektury. No i w dwa tysiące jedenastym roku, jedenastego marca późniejszym południem, Fukushimę nawiedziło trzęsienie ziemi, które z kolei spowodowało wielką falę tsunami. Tsunami zalało obszar na kilkadziesiąt kilometrów i jednocześnie uszkodziło pobliską elektrownię jądrową Fukushima Daiichi. No i z tego względu nie dość, że okolice nawiedziło, nawiedziło trzęsienie ziemi, tsunami, no to jeszcze wydzieliło się promieniowanie z elektrowni jądrowej i przez to około dwudziestu, w promieniu dwudziestu kilometrów obowiązywało, obowiązywał nakaz, nakaz ewakuacji. No i te skutki tej katastrofy są, są odczuwalne do dzisiaj, ponieważ na, na terenie Fukushimy pozostało bardzo dużo opuszczonych miejscowości, opuszczonych budynków, no i jednocześnie w wielu miejscach jest zawyżony, zawyżony, zawyżony poziom promieniowania. I to miejsce właśnie zwiedziłem z grupą napromieniowani kropka p l w maju tego roku, pod koniec maja. Nagrałem tam oczywiście swój amatorski film dokumentalny, którego premiera odbędzie się dwudziestego siódmego sierpnia w kinie Cinema City w Katowicach w galerii handlowej Silesia City Center. Więc można przyjść, bo pokaz jest za darmo.
Odwiedziłeś też Hiroshimę?
Nie, w Hiroshimie akurat nie byłem. Byłem tylko właśnie w Fukushimie, byłem także w lesie samobójców i, i w Tokio. I w Japonii to akurat y, tylko tyle.
A powiedz coś o tym lesie samobójców. Gdzie to się znajduje ten las?
Las samobójców znajduje się y, blisko góry Fuji. Ja tak, no przyznam się, że teraz dokładnej lokalizacji nie podam, bo tak dokładnie tego nie pamiętam, ale jest to gdzieś w pobliżu, w pobliżu góry Fuji. Natomiast skąd się wzięła na, sama w ogóle nazwa Las Samobójców? No Las Samobójców to jest takie miejsce, w którym do którego Japończycy przychodzą po to, aby popełnić samobójstwo, jak właściwie sama nazwa wskazuje. Polega to na tym, że wchodzą Japończycy, którzy chcą popełnić samobójstwo, wchodzą w głąb tego lasu, przywiązują do jakiegoś tam elementu, powiedzmy do drzewa, do korzenia sznurek i wraz z tym sznurkiem idą w głąb lasu. Sznurek rozciągają na wypadek, gdyby jednak się, gdyby jednak się rozmyślili i zechcieliby wrócić. Natomiast często te historie kończą się tak, że po prostu nie wracają, ciągną ten sznurek za sobą i w tym lesie samobójstwo popełniają. Parokrotnie zdarzyło, Zdarzały się sytuacje, kiedy to, nazwijmy to, turyści tego miejsca znajdywali jakichś trupów. Natomiast najczęściej zdarza się tak, że po prostu, po prostu ci potencjalni samobójcy, oni po prostu jednak wracają i do niczego tam nie dochodzi. No my chodząc po tym lesie akurat niczego konkretnego nie znaleźliśmy. Widzieliśmy parę takich sznurków, natomiast trudno właściwie powiedzieć, czy były one zawieszone rzeczywiście przez ludzi, którzy chcieli się tam zabić, czy, czy być może, czy być może jacyś, jacyś turyści po prostu sobie powiesili takie, takie elementy, żeby wzbudzać jakąś ciekawość ludzi, których, których tam w cudzysłowie cieszą takie rzeczy.
Byłeś też w Bytomiu, nieistniejącej już kopalni. Możesz powiedzieć, co tam ciekawego odkryłeś?
Domyślam się, że chodzi o szyb Krystyna, tak?
Tak.
Tak, no szyb Krystyna to jest właściwie jedyna, pozo- znaczy nie, nie jedyna, bo są dwie pozostałości, bo jest szyb odwadniający i opuszczony szyb Krystyna, to znaczy to są wieże szybów. No i szyb Ewa, tak jak mówię, działa jeszcze jako szyb odwadniający, natomiast wieża szybu Ewa jest, przepraszam, wieża szybu Krystyna jest już opuszczona i są to pozostałości po terenie dawnej kopalni K W K Szombierki, która działała do początku lat dwutysięcznych albo do końca lat dziewięćdziesiątych, mniej więcej tak. No i tak jak mówię, w dniu dzisiejszym jedyne, co można po tej kopalni swobodnie zwiedzić, to właśnie szyb Krystyna, ponieważ szyb Ewa jest wciąż czynnym szybem, pełni funkcję odwadniania korytarzy, więc jego zwiedzić nie można. Natomiast szyb Krystyna jest to szyb budowany. W środku chowało się bardzo dużo, bardzo dużo różnych elementów typu, typu maszynownia, zachowały się pełne klatki schodowe. No generalnie miejsce jest przepełnione pełnym industrialnym wyposażeniem, więc uważam, że dla fanów eksploracji jest to naprawdę wyjątkowe miejsce, myślę, że nawet na skalę Europy, bo zachowało się tam naprawdę wiele, choć z tego co wiem, dzisiaj wejście jest już dużo bardziej utrudnione. Ja mieszkam niedaleko, ale dawno już nie sprawdzałem, jak to miejsce wygląda dzisiaj. Natomiast, no tak jak mówię, z tego co wiem, prywatny inwestor wykupił to miejsce i, i chroni je tylko jak może przed dalszą dewastacją, więc za tym także idzie gorsza jakość wejścia do środka.
A powiedz coś o opuszczonej wsi Anachów.
A na Chowie byłem po raz pierwszy, znaczy w sumie raz do tej pory byłem, byłem w lutym tego roku. To jest wieś, którą podsunęła mi pewna znajoma z Krakowa, która również wybiera się w podobne miejsca i, i dokumentuje je na swoim Instagramie i na Facebooku. Podesłała mi to miejsce, wiedząc, że mnie tego typu miejsca bardzo interesują, bo jak najbardziej lubię właśnie tego typu opuszczone wioski, miejscowości, to mnie bardzo interesuje. Więc z chęcią wybrałem się do Anachowa. Jest to malut, malutki przysiłek wsi Kazimierz, zaraz nieopodal Prudnika w, w województwie opolskim.
No niestety na miejscu nie zachowało się już zbyt sporo, zostało parę domów, niektóre są w naprawdę opłakanym stanie ze względu na to, że są opuszczone od kilkudziesięciu lat. Natomiast jest tam jeden dom, który jest opuszczony bodajże od kilku lat i on był lepiej zachowany. No mimo to klimat takich kilku opuszczonych domów w jednym miejscu był dla mnie naprawdę niesamowitym i bardzo interesującym. I również zrealizowałem tam film, który pochwalił sam burmistrz okolicznej wsi, czego się akurat nie spodziewałem, ale udostępnił ten materiał na swoją stronę, mówiąc, że poleca mieszkańcom, więc no miło się zrobiło.
No na pewno miło. A byłeś też w siedzibie upiora i co, spotkałeś tego upiora?
Pewnie. Znaczy, siedziba upiora to akurat moja własna y, interpretacja tego miejsca, jeżeli chodzi o taką nazwę, bo ja po prostu sobie tak nazwałem swój film. Natomiast wiem, o czym mówimy. Jest to taki opuszczony dom w Myszkowie. Y, zwiedzałem go właśnie po raz ostatni wtedy, kiedy tam byłem i robiłem ten film. No to było jakoś jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I to jest taki dom w Myszkowie, y, który ma właściwie kilka legend. Pierwsza z nich y, mówi o tym, iż dom zamieszkiwało dwóch braci. I ci bracia byli bardzo zainteresowani życiem poza, pozaziemskim, tam kosmosem, Marsem i tak dalej. I próbowali na różnorakie sposoby wywołać w naszym prawdziwym świecie na Ziemi wszelkie jakieś tam istoty z kosmosu, mniej więcej tak, tak ta historia wyglądała. No i któregoś razu na tyle ich, jak to było opisane, opętało, że oboje trafili do szpitala psychiatry-, psychiatrycznego. Jeden z nich ponoć z tego szpitala uciekł do tego domu i popełnił w tym domu samobójstwo, a drugi ponoć do dzisiaj ma się znajdować w szpitalu psychiatrycznym. No i od tego czasu podobno w tym domu w nocy straszy. I druga legenda jest taka, iż jakaś rodzina sprzedawała ten dom, natomiast bardzo długo im nie szła sprzedaż, sprzedaż tej posiadłości, co niestety przerodziło się w szeroki wandalizm tego miejsca. Bardzo dużo po-, ponoć osób przychodziło i dewastowało ten dom, co może być akurat prawdą, ponieważ ten dom dzisiaj jest bardzo zdewastowany i niczego już w środku nie ma. No i właściciel tego domu, cała ta rodzina uznali, że jeżeli dochodzi do takiej dewastacji, to muszą temu jakoś zapobiec i poodwracali krzyże, żeby odstraszać ewentualnych turystów, co akurat nie pomogło, bo przez to to miejsce właśnie stało się jeszcze bardziej popularne, ponieważ ludzie zaczęli nazywać to miejsce nawiedzonym. I takie właśnie dwie legendy krążą wokół tego domu, która jest prawdziwa, nie wiem. Podejrzewam, że niż pierwsza, natomiast y, trudno tutaj o wiarygodność dla którejkolwiek. Natomiast no, owinęła się taka, taka paranormalna otoczka wokół tego domu, więc stwierdziłem, że zrobię na, tem, na, ten, na temat tego film. No i właściwie cała, to jest cała moja historia związana z tym domem. A właściwie mogę, mogę jeszcze tutaj poruszyć tą kwestię, czy jakiekolwiek paranormalne zjawiska tam y, zauważyłem.
Otóż absolutnie nie. I przyznam się tutaj jednocześnie, że w przeciwieństwie do całkiem wielu eksploratorów, jak, jak się, jak się okazało, jestem bardzo, jestem bardzo, uciekło mi to słowo, aha, bardzo, przepraszam, sceptycznie nastawiony do takich tematów. Kompletnie w duchy nie wierzę, żadnego nigdy nie widziałem. Byłem przecież w jednym z najbardziej nawiedzonych miejsc na świecie, czyli o Povegli, o której rozmawialiśmy na początku. No jakoś niczego nie widziałem. Byłem także w opuszczonym żłobku w nocy, też niczego nie widziałem. Byłem w tym domu, w którym rzekomo miałem coś spotkać, też niczego nie widziałem. Więc tak jak mówię, ja po prostu średnio w to wierzę. Jeżeli mi ktoś to oczywiście kiedyś udowodni, no to okej, to wtedy uwierzę, ale tak, tak to do dzisiaj mam z tym problem.
A byłeś też w opuszczonym więzieniu. Te zdjęcie jest za mną.
Tak, zorientowałem się właśnie, że to jest więzienie w Zabrzu, no, poznaję.
Jak tam było?
No, przyznam, że to była ciekawa wyprawa. Po raz pierwszy odwiedziłem to miejsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku w kwietniu. I wówczas to było takie zwiedzanie z przewodnikiem. Wtedy to miejsce było dużo lepiej zachowane, bo było opuszczone bardzo krótko. Natomiast no, fajnie było właśnie zobaczyć takie miejsce, które widuje się tylko na filmach, albo jeżeli coś, coś się przeskrobało. Ja akurat do, do, do takiego grona ludzi nie należę, więc do tej pory więzienia oglądałem, tak jak mówię, na zdjęciach, na filmach. No a tutaj po raz pierwszy można było zobaczyć taki obraz na żywo. No i drugi raz to miejsce odwiedziłem w zeszłym roku przy okazji nagrywania reportażu dla telewizji T V P trzy Katowice.
O, to gratuluję, jak już do telewizji nagrywasz.
Dziękuję, tak. No, udzielam, udzielam się w takim programie z historią w tle, pro, z programu T V P trzy Kat-, Katowice. Zostałem przez nich zauważony właściwie przez, przez właśnie film o Czarnobylu, który opublikowałem dwa lata temu.
A też powiedz coś o kinie Ostatni Seans.
Mm, ostatni seans, wiem o czym mówimy, to jest, to jest kino w, w Czeladzi, opuszczone kino Uciecha. Ostatni seans to akurat również był wyłącznie, po prostu był wyłącznie mój pomysł na tytuł filmu. No, Uciecha to jest opuszczone kino nie, nie, niefunkcjonujące od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. I jest to o tyle ciekawe miejsce, iż zachowało się tam naprawdę bardzo sporo. Zachowały się fotele na sali, zachowała się, przepraszam, scena, ponieważ kino nie funkc-, bo miejsce nie funkcjonowało wyłącznie jako kino, tylko także jako kinoteatr. Zachowały się projektory, chociaż dzisiaj są już w, gór-, w dużo gorszym stanie niż jak byłem tam po raz pierwszy, czyli pięć lat temu. Co tam jeszcze? No, zacho-, zachowały się elementy
A w którym roku je zamknięto?
w dziewięćdziesiątym chyba ósmym.
Tak, i tak jak mówię, zachowały się także elementy kawiarni, która znajdowała się na parterze. No i tak przyznam, że ja byłem w tym miejscu już sporo razy, po raz ostatni byłem w czerwcu tego roku i naprawdę szkoda, po, szkoda tego miejsca, bo ma ono naprawdę, ma ono naprawdę potencjał. Spokojnie mogłoby tu powstać, powstać ciekawy dom kultury, bo, bo jest i, i sala ze sceną, jest dużo, dużo takich, dużo mniejszych pomieszczeń, dużo większych, gdzie, gdzie można by zorganizować jakąś właśnie kawiarnię, restaurację, są sale, gdzie mogłyby być prowadzone jakieś warsztaty. No i uważam, że potencjał tego miejsca się bardzo marnuje, ale jakie miasto ma plany na ten budynek, no to tego dzisiaj nie wiem. Miejmy nadzieję, że coś jeszcze zaradzą na to miejsce, bo to już jest naprawdę ostatni dzwonek, bo patrząc na stan tego miejsca, no to ja, jeżeli, jeżeli ktoś nie zacznie w to ingerować, no to ja temu miejscu nie wróżę więcej niż kilka lat, to się po prostu samo zawali.
A pochwal się też książką, którą napisałeś, Łowca Ruin.
Tak, w maju dwa tysiące dwudziestego roku, dokładnie piątego maja, odbyła się premiera mojej pierwszej książki, którą napisałem mając siedemnaście lat. No czasem jestem pytany właściwie, z jakiego powodu to zrobiłem. Wtedy po prostu odpowiadałem, że miałem ochotę po prostu wydać, więc wydałem. No dzisiaj z perspektywy czasu, no, no myślę, że powiem podobnie. Po prostu miałem, miałem taką chęć, żeby podjąć się czegoś nowego, czegoś troszeczkę kontrowersyjnego, bo nie wszystkim ludziom się to spodobało. Natomiast no, z perspektywy czasu na pewno nie żałuję. Było to ciekawe doświadczenie. W książce opisałem swoją historię, jak zainteresowałem się urbexem, opisałem kilka ciekawych moich wypraw w Polsce, wtedy jeszcze w Polsce, bo w tamtym czasie jeszcze na żadnej eksploracji za granicą nie byłem, więc dzisiaj taka książka z mojej strony byłaby pewnie ciekawsza po Czarnobylu, po Povegli i po Japonii. No cóż, natomiast no wtedy wyszła w takiej formie, w jakiej wyszła. Niektórym się podobała, niektórym nie. Tak jak mówię, nie żałuję, troszkę na niej zarobiłem. No i to jest, to jest właściwie jej historia. Było tylko sześćdziesiąt egzemplarzy, wszystkie się wyprzedały i niestety w dniu dzisiejszym nie jest już dostępna.
A też powiedz coś o fabryce z tragiczną historią.
To chyba, bo to jest tytuł filmu, ja odwiedzałem kilka fabryk, więc teraz nie pamiętam, która to fabryka konkretnie była. Jeżeli gdzieś tam jest na tym filmie jakiś opis, to, to bym poprosił o przeczytanie, bo tak jak mówię, zwiedziłem kilka fabryk.
No to, to jest z dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego. dwunastego.
A, dobrze, to już wiem, która. No zwiedzałem ją jakiś czas temu, no, to, no właśnie marzec, marzec dwa tysiące dwudziestego, no to było ponad trzy lata temu, więc ja już słabo pamiętam jej historię, nawet teraz nie pamiętam, skąd się wziął ten tytuł że z tragiczną historią. Tam coś było, że oni produkowali jakieś, jakieś surowce używając, y, używając ludzkich kości. Może do tego było nawiązany był, był ten tytuł. Teraz dokładnie nie pamiętam, bo to było po prostu takie randomowe miejsce. To był film, który powstał wyłącznie tam po to, żeby zapchać jakąś, jakąś przerwę, na, jakiś przestój na kanale i z tego względu tak dobrze mi ta wyprawa w pamięć nie zapadła, więc ja teraz średnio cokolwiek o tej fabryce pamiętam, muszę przyznać.
A co byś chciał na koniec dodać?
Może i na przykład Stany Zjednoczone wkrótce odwiedzę, ponieważ jest tam troszeczkę miejsc, które, które mnie interesują.
Słyszałam.
Tak, no tych, tych miejsc na terenie całych Stanów jak najbardziej, troszkę się znajduje, ale bardziej po głowie mi teraz chodzi Bajkonur, czyli opuszczona je, jednostka kosmiczna w Kazachstanie. Głównie interesuje mnie taka wielka hala z opuszczonymi wahadłowcami. To są takie statki kosmiczne i to naprawdę robi piorunujące wrażenie i bardzo chciałbym to zwiedzić. W przyszłym roku być może chciałbym wrócić na Poveglię, ponieważ w zeszłym roku byłem tam tylko i wyłącznie za dnia. Byłem tam cztery godziny, bodajże tam od trzynastej do siedemnastej. Natomiast w przyszłym roku myślę o tym, aby po prostu przyjechać tam i spędzić noc. I myślę, że taki materiał byłby dużo bardziej ciekawy niż ten, który zrobiłem za dnia w zeszłym roku. No i tak z podróżniczych planów za granicę to chyba tyle, chociaż nie, jeszcze przypomniało mi się pewne opuszczone miasteczko na Litwie. Ono jest w pełni wyposażone, więc przypomina taki opuszczony Disneyland i to, i to jest, i to jest naprawdę fajne miejsce. Myślę, że warte udokumentowania. Poza Litwą mam troszeczkę planów w Polsce. Przykładowo jutro z Krystianem Machnikiem, z założycielem grupy Napromieniowani kropka p l wybieramy się do opuszczonej miejscowości w Polsce, do Pstrąża. Jednocześnie być może w sierpniu odwiedzę jeszcze Gdańsk, ponieważ niedawno dowiedziałem się, że na terenie Gdańska gdzieś są jakieś opuszczone budynki Stoczni Gdańskiej, więc to mnie bardzo zainteresowało. I miałem jeszcze parę planów na Polskę, natomiast teraz wszystkich nie pamiętam, bo troszkę ich się nagromadziło. Mam to gdzieś zapisane, natomiast jeżeli ktoś byłby zainteresowany obserwacją moich dalszych podróżniczych planów, to zapraszam na kanał Łowca Ruin bądź na mojego Instagrama czy Facebooka, również pod nazwą Łowca Ruin i tam wszystko na bieżąco jest z mojej strony relacjonowane.
A powiedz, co cię tam ciągnie tak na wyspę Poveglia? Te duchy tych ludzi, co tam mieszkali?
No i jedno, myślę, że jednocześnie ta wizyta będzie troszkę taką wizytą badawczą właśnie pod kątem takich paranormalnych zjawisk. Myślę, że gdzieś jakiś taki wątek w filmie, którym bym tam nagrywał, poruszę. Natomiast tak jak mówiłem wcześniej, no ja się kompletnie nie spodziewam, że cokolwiek tam spotkam, aczkolwiek sprawdzić oczywiście nie zaszkodzi.
No i jednocześnie uważam, że właśnie miejsce z taką legendą dużo bardziej zasługuje na odwiedzanie go nocą. Myślę, że to by była dużo bardziej ekstremalna wyprawa, dla mnie właśnie dużo ciekawsza, niosąca za sobą dużo większą dawkę adrenaliny. No i ciekawi mnie to po prostu, taka forma zwiedzania tego miejsca nocą, zwłaszcza że widziałem to za dnia, także będę miał tutaj porównanie, jak tam, jak mogę się czuć właśnie za dnia, a jak w nocy, więc zwiedzę, zwiedziłbym to wtedy o każdej porze, o każdej porze doby i myślę po prostu, że taka wyprawa nie tylko mnie, ale zainteresowałaby także moją widownię.
A jak zacznie jakiś duch ciebie w tej nocy rzucać czymś, to co zrobisz?
No.
Jak uciekniesz?
<laughs> Akurat poznałem to miejsce w zeszłym roku na tyle dobrze, że uważam, że będę w stanie się po prostu gdzieś schować, jeżeli jakieś tam elementy <laughs> zaczną w moją stronę latać, ale podejrzewam, że gdybym zobaczył, no nie wiem, strzelam jakiś lecący kamień w moją stronę, to pomyślałbym, że przyjechał po prostu jakiś człowiek, który chce mnie stamtąd wygonić. Natomiast takich ludzi również się tam nie spodziewam, ponieważ tam przeważnie przyjeżdżają turyści, którzy mają ochotę zwiedzić to miejsce, ciekawi ich specyfika tej wyspy, więc wszyscy są do siebie pozytywnie nastawieni. A tak jak mówię, no jeżeli chodzi o jakieś zjawiska paranormalne, ja nie sądzę, że, że takowe spotkam. A jeżeli spotkam, no to trzeba będzie się na miejscu jakoś z tym uporać.
Dziękuję ci, Karol, że chciałeś wystąpić na moim kanale i pozdrawiam.
Ja również bardzo dziękuję za możliwość udzielenia wywiadu. Bardzo, bardzo fajnie się rozmawiało.